Witajcie, moi drodzy, dzisiaj będziemy razem czytać rozdział czwarty listu do Rzymian. Cóż tędy powiemy, co osiągnął Abraham, praojciec nasz, według ciała, bo jeśli Abraham z uczynków został usprawiedliwiony, ma z czego się, ma się z czego chlubić, ale nie przed Bogiem. Bo co mówi Pismo? Uwierzył Abraham Bogu i poczytane mu to zostało za sprawiedliwość. A gdy kto spełnia uczynki zapłaty za nie, nie uważa się za łaskę, lecz na należność. Gdy zaś kto nie spełnia uczynków, ale wierzy w tego, który usprawiedliwia bezbożnego, wiara jego poczytuje mu za sprawiedliwość. I jak i Dawid nazwa, nazywa błogosławieństwem człowieka, który Bóg udziela usprawiedliwienia niezależnie od uczynków. Błogosławieni, którym odpuszczono za, nie, nie za nieprawość, których grzechy są zakryte. Błogosławiony mąż, któremu Pan grzechu nie poczyta. Czy więc to błogosławieństwo odnosi się tylko do obrzezanych, czy też do nieobrzezanych? Mówimy bowiem, wiara została poczytana Abrahamowi za sprawiedliwość. W jakich więc okolicznościach została poczytana? Bo to było ob- po obrzezaniu czy przed obrzezaniem? Nie po obrzezaniu, lecz przed obrzezaniem. I otrzymał znak obrzezania jako pieczęć usprawiedliwienia z wiary, którą miał przed obrzezaniem, aby był ojcem wszystkich wierzących nieobrzezanych i aby im to zostało poczytane za sprawiedliwość. I aby był ojcem obrzezanych, którzy nie tylko są obrzezani, ale też wstępują w ślady wiary ojca naszego Abrahama z czasów przed obrzezaniem.